A jak ja poszłem do kina, no to proszę pana, to ja tam byłem Bogiem. Bo nikt się tym nie interesował, to było mało jeszcze takie, nie było rozpowszechnione te, te. I wróciłem, ale tu był już pracownik. A że ja byłem kawaler, to dyrektor mówi, panie Marian, pan jest kawaler, poszukał sobie pan babę, gdzieś w terenie, ładnie, tego. Nie chce pan pracować w Poznaniu? Będę pracował w Poznaniu. No, dobra. A gdzie, a gdzie będę, gdzie te? Hotel panu załatwimy. Pracowałem w tym Poznaniu dwa lata. I pech chciał, że dali mi aparat A P dwanaście, ten, który myśmy już go zlikwidowali, i dali mi takie dwie szpuleczki, wie pan, takie dwie, pudełeczko pod pochy i tego. I jeździłem po wszystkich P G R-ach, żeby ludzi na, na, nakłonić, żeby y, się zapisali do P G R-u, żeby to, co oni mają oddać, to tam znaczy pan ma krowę, ten ma świnię, to oddać i na końcu roku będzie rozliczenie i każdy dostanie swoją tam tę dolę. Było tak czy nie? Pamięta pan troszeczkę?
Spółdzielnie raczej.
No czy nie spółdzielnie? O, no, no, spółdzielnie. Proszę pana, i teraz tak się złożyło, <clears throat> że ja i zawsze na prelekcję, prelekcję przyjeżdżał zawsze przedstawiciel z komitetu i przemówił mowę. To, że mają się ludzie złączyć razem, krowy, tamte wozy, to wszystko tamte. I proszę państwa, i teraz będzie film pokazany, jak to będzie wyglądało. Więc ja puściłem sobie jedną taśmę, szła piętnaście minut, więcej ona nie idzie. To mało, piętnaście minut. No, zagrałem <clears throat> i przyszedł kolega z wojska i się, kurczę, felek ze mną mi poznał i pan, no jak tam było? Ja mówię, no było dobrze, nie? Bo był w Łodzi, w Katowicach, w Krakowie byłem. I tak się spoznałem, no i wie pan, kiedyś to było w każdych P G R-ach kiosek, Z winem i wie pan, no wszystkim było. Naprawdę, nie mi pan wie, nawet w Regielsku, w Micharzewie, w Łągowie, wszędzie było dla tych pracowników P G L-u, żeby nie musieli jeździć tego. I przyniósł jedną <clears throat> butelkę wina Jabola, drugą i ja się <laughs> jeden zagrał, a drugi nie zagrałem. Je, nie. No i nie zagrałem, nie? I ten sekretarz powiada, co się stało? No, mechanik powiada, jest chory. I się skurwysyn dowiedział, że ja jestem pijany i nie zapomnę tego. Zgłosił to do dyrektora i pana tak. Bo ja zaś byłem bzrany. Mówi, panie Jopp, my mieliśmy tak zaufanie do pana, co pan nam narobił? Ja mówię, no nic, mówię, panie, albo to było podstępnie zrobione, że mi uchloli, <laughs> albo świadomie to zrobiłem. Wie pan co? Komitet wojewódzki domaga się, że mamy pana ukarać i wysłać do kopalni. I on nie był taki głupi. Na zakładzie pracy założyli yy, kółko Z M P. Ja się zapisałem, już byłem zapisany i tu nie chodziło o to. Te składki tam parę groszy się zapłaciło i pierdoliłem. I poszedłem do tego przewodniczącego i mówię, słuchaj, no ratuj mnie, kurczę, bo będę miał jaja. Proszę pana, proszę mi wierzyć. Załatwili w ten sposób. Obywatel Jopp został zwolniony z pracy tam i tam i tam. Ja to widziałem, te pismo. I mówi, Jopp, ty no tutaj stąd spierdalaj dali. Gdzie? No to do Ostrowa. I jeździłem, to pamiętam, o, la, o, o Pleszów, Jarocin, Kościan. No w tamtych wszystkich filtrach byłem. dwadzieścia cztery dni pracowaliśmy bez przerwy, a do końca od dwadzieścia cztery do końca miesiąca, jak był trzydzieści jeden czy tam trzydzieści, to mieli wolne. To znaczy wóz, aparatura szła do przeglądu, wóz szedł też do przeglądu, a kierowca, ja, wszyscy mieli wolne. Nie? Proszę pana, żyć nie umierać, jak Boga <laughs> kocham było. No przecież ja dostałem dwadzieścia cztery złote, to pamiętam dwanaście złotych dostałem obiad picobello i na śniadanie sobie kupiłem dwie bułeczki i mleczko. No przecież kurwa, żyć nie umierać. No tak było za komuny, mnie się to podobało. I co się okazało? Siedziałem w tym Ostrowie dosyć długo. I pech chciał, że Wągrowiec nie miał tu kina, kina.
I zwrócili się do Poznania. I pytają się, my, chwała Bogu, a mieszkanie dostanę? Nie ma sprawy. Proszę pana, te mieszkanie mi wyremonto-, wyremontowało państwo, to znaczy gmina, czy jak to tam powiat, nie? Tu. Zobacz pan, to wszystko, okna mi postawiali tego i Jopa tu ściągli. Jak Jopa tu ściągli, to ja już miałem babę, tam poznano, zapoznałem się, ściągłem ją tu, ożeniłem się i tu miałem babkę. No ale niestety piórka miały za, za mało ucinałem i mi wyfrunęła. I tak tu zostałem. Ale tę chatę trzymałem, że teściowa umarła, Darek tu był i do dzisiaj tę chatę opłacałem i mi tu nic nie mogą zrobić. Dostaliśmy Lublina sto pięć, to pamiętam. Lublin to był taki wojskowy, co proszę pana, e, gotowali kawę, jak na front jechali czy coś. I my od Rusków ten <laughs> Lublin dostali. Tam był piecyk, kumin, opał i do spania.
Spać też tam.
Oczywiście. <clears throat> Dostaliśmy taką kartę dużą. I to były dwie. Nie, trzy. Trzy były. Jedna szła do komitetu, jedna szła do kierowniczki i jedną myśmy mieli. I teraz było napisane tak. Proszę pana. Brzezna Nowe, Brzezna Stare, Kaliszany, Kaliszanki, Pawłowo Rzymskie, e, Mieścisko, Popowo Kościelne, e, Wiśniewo. E, no, no tak, e, wiem tylko tyle, że jest sto osiem wiosek u nas. Wie pan o tym? Na pewno nie wiecie. To nawet myśmy jeździli tam, gdzie było, no, cztery klasy nawet. Gdzie było cztery klasy. Po to, żeby tym dzieciakom coś pokazać. Bo przecież pan, jak ja jeździłem, to nie było prądu. Myśmy mieli swój agregat, to był cud, proszę pana, żeby te dzieciaki ten film zobaczyli. A bilet kosztował sześćdziesiąt groszy.